Od szefa. Lapi pipo. Młodo. Kibice. No, udało się. Kurwa, już. Oglądać mnie tam. Ale bez kitu. Bedzieta mi Portki Prać.
Witam. Dobry. Dzień dobry. Popił jakim bym pier...
No to tu mamy, patrz.
Na zdrowie.
Kurwa, to ale po drodze to przecież się rozlecimy, kurwa.
Buongiorno, witamy wszystkich. Witamy w odcinku Bedzieta mi Portki Prać. Jedziemy dzisiaj gdzie?
Do KFC.
Do KFC. A przy okazji uczymy. O kurwa. Beczkowe piwo, bardzo zimne.
O kurwa, bo mi się...
Kurwa, dziewiątka.
No i dobra, to mi daj.
A, ty już wolisz większy. Heineken? To co to?
Dobra, nie będziemy robili szklankę, bo mi się pić chce.
Ile to ma procentów?
8.
Mamy Heinekena. Musimy się szybko napić, bo nas bardzo suszy, ręce chodzą. Dobra, zdrowie.
Ty już kombinujesz.
No.
Głodny jesteś?
Nie, ja się chcę pić tylko.
Pozdrowienia od Martynki z Łomna. Taka mała dziewczynka ostatnio mnie zaczepiła, szła ze szkoły, chyba ma 6-7 lat i mówiła, że pozdrowić Binka i Dygotkę.
Dobra.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Nie, może rozłóż ten stolik tutaj.
Co?
Rozłóż ten stolik.
O.
O mój Boże.
Dryndo to. No jak, no? Kurwa, spać. Będę już kochany Jezus. Wejdę, wejdę. Dobra, stawiamy.
Jak prezydent, kurwa.
Kartel. Właśnie, kurwa. O cholera, co to jest?
Bóg zapłać.
Co to jest? Żywiec.
Dobra, bo się opijesz.
Będzie, będzie.
O. Kto biedę znowu, ten kiełbasę bez chleba zje.
Nie, to jest papryka czy makrelu.
Paprykarz szczeciński.
Dobra, jest batonik.
A.
Dary jakieś, dary. To mamy dary z kościoła.
Kurwa, ale się wytrzepał, człowieku.
Idź bardziej. Pierdolę. Próbujemy po troszku. O mój Boże. O, kawa. Zdrówko tego żywca. Proszę bardzo.
Zajebiste.
Może być.
Byłeś kiedyś w KFC?
Jeszcze tam nie byłem nigdy w KFC.
W McDonaldzie byłeś.
No to mam.
No to byliśmy, nie?
A no to tak.
Pamiętasz, jak byliśmy?
No, trochę nie za bardzo.
Nie pamiętasz?
W tym samochodzie?
Jak hamburgery zamawiałeś?
Maestro Masuś. Jaki
McCrispy powiedz pan.
McCrispy. Tak.
3 razy jalapeno burger.
Trzy jalapeno burger. Kurwa mać.
Nie pamiętasz? Przez okienko tutaj siedziałeś?
Chyba pamiętam, no. Pasztecik z koguta, profi. O, mamy tak. Biery.
Ja nie.
No to ja też.
No, przepraszam, tu batonika wziął, to jak będę tak myśleć, mieszał smaki, kurwa.
Dobra, może być. Dobry, dobry pasztecik.
Zemsta Szczecina chyba.
Paprykarz szczeciński. Przyszedł nad morza. Lubelska czerwona. Zdrowie.
No dawaj, to raz, dwa, trzy. Dobra, miało być na pół.
A ile to może?
Może oko.
No, jest.
O kurczę.
Może dzięki jakieś? Tak, takie są. Ale...
O!
No, 10 zł. Thank you so much. Ty to masz lepszy wzrok. Ja to już człowieku oślepłem od tego kurwa picia.
Wraz z narzeczonym jesteśmy
Najgorsze to pier.
wspierani finansowym, oglądamy każdy odcinek. Weź, kurwa, kulowy.
Cześć Zbóje!
Tak.
Wraz z narzeczonym jesteśmy waszymi fanami. Oglądamy każdy odcinek. Przesyłam paczkę do skosztowania. Jednocześnie proszę złożyć życzenia i pozdrowienia dla mojego narzeczonego z okazji imienin Sebastian Ksywa Pucha.
Pozdrawiam, Pucha, Sebastian.
Pozdrawiamy Sebastiana Pucha.
No to wszystkiego najlepszego, no w każdym bądź razie, no.
Pucha. Tak. Z okazji imienin.
Z okazji imienin, no. No to ja ci życzę <laughs> dużo zdrowia, szczęścia, słodyczy, tego ci Damian życzy i koniec, no kropka.
No to no, życzymy Ci wszystkiego najlepszego. Tak. Życzę wszystkiego najlepszego, dużo pieniędzy, zdrowia.
I dobrze.
Wszystkiego dobrego, Pucha.
W środku znajdziecie ulubione piwko, czyli Heineken. Wypijcie za jego zdrówko. Przesyłam również inne trunki do oceny. Dodatkowo przesyłam zagryzkę, przysmak Sebastiana, paprykarz szczeciński.
Dziękujemy.
No to wujek Heinekena właśnie napoczął.
No i
O, mam również dla was krótką grę.
Już go...
Kamień, papier, nożyce do 3 wygranych. Kto wygra, zgarnia 10 zł. Z najlepszymi życzeniami Dagmara. Miłej zabawy.
To już wygrał. <laughs>
To umiecie grać papier na kamień, nożyce? Gramy.
no nie wiem, nie grałem to nigdy w to, ale zobaczymy.
Tak jest papier.
Tak.
Tak jest kamień.
Kamień.
I tak nożyce.
A tak no...
Tak, nożyce, ciach.
3, 4.
Z tyłu cztery.
3, 4.
3, 4, 3, 4. O, no to przegrałem. 3 i tak do trzech wygranych. 3, 4. O, znowu druga 3, 4. No trzecia wygrana. Dajesz mu 10 zł niestety.
To jak?
Oddaj to.
No wygrał.
Akurat masz tyle mi oddać. <laughs> Dziękujemy Dagmarka za paczkę.
Dziękujemy właśnie za tę paczkę. Darmo.
Boże kochany, trzeba mu kupić aparat słuchowy. Dagmarze.
Trzeba z Dagmarem.
Dagmara. Nie Dagmaren, tylko Dagmara.
Dagmara, no. No.
O. Pronto.
Orzechów.
Jaka dostawa pizzy? Co pan pierdoli? Ale to gdzie? Skąd? Kurwa, co jak? Weź tę pizzę se zjedz, kurwa, i jedź chłopie do chałupy, kurwa, i tyle. Zamknięte, kurwa, nie ma nikogo w chałupie. Meble u babki, kurwa. Zamówiłeś pizzę?
Nigdzie nie zamawiałem żadnej pizzy.
Tę pizzę zjedz, kurwa, nie wiem, czy z dziećmi, czy z żoną, czy z kobietą, no i smacznego ci życzę.
Nie chcemy zamawiać żadnej.
Tyle? Kurwa. Pizzę, kurwa, jakoś, kurwa, zamówiły.
Ja nigdzie nie zamawiałem żadnej pizzy.
No.
Mamy orzechówkę.
Oh my god, moja ulubiona.
Musimy ją spróbować, tą orzechówkę.
Dobra jest na żołądek.
Tak, bardzo dobre. Thanos dopiero rozgrzeje.
Dobra. Ty pierdolę.
O, kurwa, moja kurtka.
Widzisz? No. Kurwa mać.
Pierdolono.
Kurwa ślimoku.
O kurde.
Kurwa, moja kurtka się porwała.
Ostatnio kurwa.
Kurwa, mać. Nie wiem ile damy za nią.
Nie, coś tu jest kurwa nie halo.
Telefon to sobie weź, dziurkę od cycka trzeba.
Co jest?
Kurwa, co za ludzie.
Nie, no pan se kurwa jaja robi albo coś.
Nie chcę może robić ja.
No jadę akurat z nim do Ostrowca, ale kurwa nic mi nie zamawiali do chuja wafla, no coś ty no.
Może ktoś zamówił, ale...
Ale i pizzę.
A.
No ja, no zamawiałeś pizzę, kurwa
Nigdzie nie zamawiałem żadnej pizzy.
No nie zamawiał, mówi kurwa, no ja nie wiem.
Pomyłka. Rozumiem, czyli mam anulować zamówienie.
I kiedy to było?
Tak. Ja nie wiem, kurwa, no nie powiem panu nic na ten temat, bo kurwa nic na ten temat nie wiem, ale skąd pan ma mój numer w ogóle?
Jeszcze kurde.
No, zamawiał pan Witold Jaro.
To wszystko w kij.
Z mojego telefonu na pewno nie.
No nie wiem, taki mam podany w zamówieniu. Dobrze, w takim razie anuluję to zamówienie.
Dobrze, dziękuję i ja nie wiem naprawdę, no nie powiem panu nic na ten temat.
Dobrze, dobrze.
Przecież by my sobie jaj nie zrobili.
No dobrze, rozumiem, no trudno.
U nas w domu jest, będzie miał tak ty.
Dobra, dzięki.
Witoldzie, możesz odkluczać dalej.
Słucham. No to odkluczamy, to szukaj łódkę.
Zobacz, mamy bochenek chleba.
O.
Perukę. Może sobie na łeb nałożyć śmiało.
Weź se, pakuby se weź.
Grinch.
Ej, ty Weź pierdolę, świeże, wyjebę na drogę.
Będzie. <laughs>
Bierzemy te kolorowo. Ty umiesz szukać. To co to jest?
A.
Bukowitka jaką? To tędy na Ostrowie?
Wiśnióweczka.
Ostrowie Świętokrzyskie.
Kraj wschodzącego słońca. Pierdolimy się na północ, nie będziemy się rozlewać.
Po co w kieliszek? To czy czekoladówka?
U Dygotki mieszkasz?
Tu mój siostrzeniec.
Ale ty mieszkasz u niego, tak? Całe życie?
Jak u niego, jak u mu mieszkają u mnie, bo ja rosnę.
Ludzie się pytali, kiedy się od Dygotki wyprowadzisz.
Ty u niego. No właśnie.
Jak się wyprowadzę? Gdzie ja pójdę na bruk?
No a gdzie ty myślałeś?
No tak się pyta.
Kurwa, do ojca starego łysego pały, kurwa. Jego którego nie ma.
Ty to się na cmentarz prędko.
Tam ja muszę emeryturę. Dobra, zdrówko szybko.
Na zdrówko.
Aj, cholera słodkie. A co to jest do cholery jakiej?
No kurwa no, nie wiesz kurwa.
Petarda. Ty kurwy synu pojebany.
My God, kurwa jebano.
Jesteś chorym człowiekiem.
Jezus Chrystus, no kurwa.
Nie, bluźni.
Aleś ta kurwa dokuczne.
Pierony do kuczny jakie.
Kurwa jebane, myślałem, że taki dezodorant specjalny jest tak kurwa to zrobił.
To ja.
Co?
Kieliszek aż korek tu wpadł kieliszka.
Imperator, 12 kona.
Imperator, pregnator. No bo ci paprok do oka wpadnie, jak mnie zdenerwuje. No, kamienna.
Masz.
Kamienna to gdzie wpływa?
Od Starachowic do Skarżyska.
Ale do jakiej rzeki?
Do jakiej rzeki?
A do Nysy Kłodzkiej. Kiedyś na Wojska Polskiego był
Butterfly.
Butterfly. Nie, basen odkryty.
Nie, kurwa.
Chodziło się tam. Później jeszcze na Radomskiej, tam szpital.
Na Radomskiej to chyba miałeś jakąś kobitkę, nie?
Dorotkę jak?
A tam człowiek.
A Dorota taką. Kurwa, wszystko wiedzą, no.
A ciasto miała w dziurkę, nie?
Ale to już jak małe radarki, no. A wiesz, że chleba nie ma w domu? O!
No to cóż, no to chleb se kup, no przecież możesz, kurwa, bochenek chleb.
Tak to też chyba. Ten kurwa zacofany. Ja takim Lamborghini nie jeździłem, nie. No nie otworzę tak.
No pociągnij tu do mnie.
Ej, mieliśmy grać.
A jo, tak. No to pani podejdzie.
Głodny?
Das, tak. O, hej.
Byłeś tutaj?
A ja wiem, czy byłem, nie wiem, jak się nazywam.
Dokładnie. Mi to zjadł.
Dzień dobry.
Burger Zinger.
Bungenzinger. Ile?
Jeden burger.
Jeden.
Tam mów.
Bunderzinger. Jak?
Serowe makaroni cheeseburger.
Surowy makaron cheeseburger.
Tam mów do tej pani.
Surowy makaron cheeseburger. Proszę panią, gdzie pani jest? Tak?
Shake sweet popcorn. Shake sweet popcorn.
Shake popcorn. Co tam jest? Tak. Przy pocy cały. Dobra. Czerwony sopce.
Jeszcze coś.
Dobra, to może się upiec.
Burger Zinger.
Burger Zinger?
No.
Proszę panią, Burger Zinger.
Nie. Tak? Bunker Ziegler?
Zinger, tak?
Tak, ja.
W zestawie jakimś, czy sama kanapka?
Sama kanapka.
Sama dam, mam tak.
Serowe makaroni cheeseburger.
Słucham dalej.
Surowy makaron cheeseburger. To nie mam pamięci, kurwa, ludzie.
Shake sweet popcorn.
Shake
Shake sweet popcorn.
Shake pork.
Twister halloumi.
Twister Halium.
Burrito.
Kulito. Małe, małe. Ja to się rozbieram. Tu kurwa dostaję kocie mordy.
6 onion rings.
6 Orion Ring.
6 z dipem barbecue.
Lipet barberki. Wszystko. Wszystko, da. Kankę machen. 8 słońców. Machen.
I proszę przyjechać na kopertę, poczekać, jak przyniosę.
Dobra, po co ja to trzeba?
Dziękujemy.
Kurwa, tak się służy tak długo. Były w Starowicach dwa baseny.
Umiesz?
Kraule, kraule. Jak byłem w Nowym Porcie w Gdańsku, w Trójmieściu, Gdańsk, Sopot, to ja wodolotem leciałem nam na Przymorze.
No, w dupie byłeś. No to żeś leciał, ale pływać nie umiesz, kurwa, gamoniu.
No, a wiesz, co to jest wodolot? Czy to wiesz, ile wypić piw?
Ej, ej. Nie będziemy tak, kurwa, tu siedzieć, kurwa, bezczynnie.
Czekuj, że to takie kurwa gorące, później byle do się
A chcielibyście Leszka na odcinkach?
Nie, on nie potrzebny.
Nie, niepotrzebnie, absolutnie.
Ma gospodarkę?
To wódka, nie? Tak, było kiedyś.
Tak, mamy gospodarkę, kurwa. O, binka mamy i psa i tyle.
Zaparowany.
O, idzie pani.
Dziękuję. Dziękuję. Co to, Al Capone jakieś kurwa kiepskie. A mówią, że Biedronka jest tania. Biedronka jest droga. Co to kurwa? Po włosku, Biaretino.
Tu jest ten.
Jakie?
Grulito. Bardzo lubię.
Zajebie.
Ile dajemy?
Ja daję dyszkę.
Też zajedziesz. Bardzo dobre, smakuje mi. Mięciutkie.
Gitara.
Jakieś precelki? Chciałbym to. No. Luz. Cieplutkie, mięciutkie. Ale
Zajedziemy to sobie piwku pierdolimy.
no. Nie, nie mogę tak pakować. Nie, z kapustą.
Co to jest?
Zinger, jakiś kurwa, cheeseburger, chuj wie co to jest.
Zawsze żyjesz, ja dziękuję. Pijemy piwo czy później?
No kurwa, na co jeszcze nie sypiesz? No kurwa, no to się kurwa zgupiał do chuja.
To mamy tak. Zatelki. Karmelkowe. Dobra.
No.
Zalaję.
KFC, jak ci smakowało?
No bardzo dobre. Luks. W porządku.
Lepsze niż McDonald's?
A ja wiem, to jest dobre i to jest. Czy tam.
Jak wycieczka? Podobała się?
Nie, bardzo fajnie.
Luz.
Jest ładnie.
Piękna rzecz. Dziękujemy Dagmarka za paczkę.
Dziękujemy za paczkę. Oglądajcie kolejne odcinki, będzie tam mi portki prać. Pralka się popsuła.
Bartka, pozdrawiam. Chujowo napisane, no bo kurwa nie było ja. W każdym razie całą brygadę z Kluczowa.
Może kiedy. A, co pracuję tu?
No co wczoraj nas namierzyły, nie? I Adasia, najlepszego dymacza z Bostowa. No to dziękujemy.
Dziękujemy za wszystko.
Tyle w dzisiejszym odcinku. Żegnamy.
Tak.
Bye.
Dziękujemy, tak. Cześć.
Ty kotka rzuciłeś palenie, nie pali?
A nie poli!
Jak nie pole, tylko że kurwa jakby się tu dało zapolić, to bym sobie przypierdolił do znowu.
Nie wolno, nie wolno. Pudełko bierzesz, ja biorę dwa czteropaki.
Coś.
Jeszcze później. Wypadnie ci tu. Zachęcam Was do oglądania dobrych moich odcinków. Będziecie mi portki prać, bo żem się upierdolił. Inne filmy się z naszej produkcji pojawią się albo tu, albo tam i będzie fajnie. Dobrze mówię, tak? <laughs> Zostawcie lajka i no, fajte, bite. <laughs> No, ja de veras, Frekvento, Santo Signore Polaków.